Pięć zakątków świata, które warto odwiedzić. Numer jeden. Malediwy, atole jak perły na Oceanie Indyjskim. Bardzo piękne miejsce. Kolorowe, błyszczące w promieniach słońca rybki, miękki piasek, delfinki, atole. Domki na wodzie, z których do wody można zjechać na zjeżdżalni, kolacje przy pięknym zachodzie słońca nad brzegiem morza. Miejsce nie do zapomnienia. Numer dwa. Seszele. W tym miejscu jest tyle plaż, że potrzeba więcej niż miesiąc, aby zwiedzić je wszystkie, ale jedno jest pewne, że tu się nie wynudzisz. Od pięknej wyspy Praslin, na której rosną największe kokosy na świecie, po małą wyspę La Digue, po której można poruszać się tylko pieszo lub rowerem. Idylliczne krajobrazy, widoki, na które chce się powiedzieć wręcz raj. Fajne jest to, że można pływać wzdłuż brzegu kajakiem z przezroczystym dnem i podziwiać rybki. Numer trzy. Bali. Przejść się wzdłuż pól ryżowych, pobujać na huśtawce palm czy poćwiczyć jogę pod okiem balijskiego instruktora jest wręcz marzeniem. Codzienne odwiedzanie malutkich świątyń, które rozsiane są po całej wyspie. Perełką można nazwać oryginalne hotele położone w tropikalnym gąszczu, śniadanie z soczystymi owocami oraz kontakt z naturą. Miejsce naprawdę piękne. Godne polecenia. Numer cztery. Prowansja, Valensole i spacer wśród lawendowych pól. Jedyne, o czym marzę, to aby przejść się wśród tak dużej ilości lawend. Co prawda jest tam pełno pszczół, także radzę, aby jechały tam osoby, które nie są uczulone na pszczeli jad. Przepiękny zapach, piękny krajobraz, niekończące się pole lawendy, po prostu cud. Prowansja to także zamki i smaczne jedzenie. Nie zapomnijcie o kieliszku wybornego rosé, to stamtąd są najdroższe wina Francji. Numer pięć. Positano, Włochy. Nie ma drugiego tak różnorodnego kraju pod względem krajobrazów, kuchni i języków jak Włochy. Północ i południe to zupełnie dwa różne światy, choć w obu króluje czarne espresso i rogaliki na śniadanie. Positano leży w regionie Campania, na wybrzeżu amalfitańskim, uwielbianym przez zagranicznych turystów oraz Włochów. Domki usytuowane na wzgórzu robią niesamowite wrażenie. Możecie je podziwiać z tarasów i balkonów luksusowych hoteli oraz willi, które w sezonie pękają w szwach.